Siemanko, w dzisiejszym filmiku chcę wam pokazać, jak robię terrarium dla mojej Versicolor. Jest to samiczka jakieś 5 cm długości ciała. Przede wszystkim chcę ogarnąć pozostałości po karaczanach, albo które pouciekały za ściankę i już po prostu tam wyschły i zapach jest trochę niefajny. I przede wszystkim Versicolor mi robiła gniazdo na przedniej szybie, co bardzo utrudniało mi otwieranie szybki. Musiałem jej psuć wtedy gniazdo i nie miała swojego takiego miejsca bezpiecznego. I wpadłem na taki pomysł, że po prostu patyczkami zrobię taki jakby fundament, żeby ona sobie tam siedziała i po prostu zapajęczynowała to wszystko. I powiem wam szczerze, że minął już chyba tydzień od tego filmiku, jak go nagrałem. I naprawdę mój pomysł wypadł znakomicie, bo Versicolor zaczęła robić gniazdo. Praktycznie tu już ma te gniazdo zrobione. Sobie w nim tam siedzi. I teraz ja mam lepiej, bo jak chcę zraszać terrarium, czy też ją karmić, to nie muszę jej przede wszystkim psuć gniazda, nie? Także zobaczcie sami, większość po prostu przyspieszyłem, bo naprawdę nie ma nic ciekawego w oglądaniu, jak dubię pensetą między korkiem i po prostu się tam męczę pół godziny. Niestety, starałem się tak, żeby też tego korka dużo tam nie zniszczyć. Ale jakoś wyszło, także wszystko jest tam przyspieszone, także powinno iść w miarę możliwości, żeby się w miarę mi oglądało. Jest to tak naprawdę mój pierwszy filmik z komentarzem, więc jestem sam ciekaw, jak to w ogóle ludzie odbiorą i jak to w ogóle wyjdzie. Więc bardzo bym prosił o komentarze. Mam jeszcze kilka pomysłów do nagrania, także pewnie niedługo coś tam wstawię, jak znajdę wennę na nagranie. Co by tu jeszcze powiedzieć? W Versicolor mam jakieś 2 miesiące. Kupiłem od jakiegoś gościa, już nie pamiętam ani niku z forum, ani nazwiska, ale Gościu twierdził, że jest zdrowa i tak dalej, a przyszła do mnie i jak ledwo ją wypakowałem, zrobiłem jeszcze zdjęcia, żeby sprawdzić płeć, tak się uprzedzić stuprocentowo. No to kurde, od razu mi wpadło w oko, jakiego ma guza na odwłoku. Ten guz ma, ja wiem, z 5 milimetrów, coś takiego będzie. Także mam nadzieję, że w ogóle w linkę mi przejdzie. Jestem w ogóle bardzo ciekaw, jak z tym guzem, co to będzie, albo będę musiał jej jakoś pomóc, nie wiem. Naprawdę nie mam pojęcia, ale mam nadzieję, że wszystko będzie ok. I bardzo na to liczę. O, tak jak tutaj widać, właśnie tak jak wcześniej wspomniałem, po prostu wziąłem patyki jakieś, połamałem je tam na pół i wcisnąłem z jednej strony korka, z drugiej i się zrobił właśnie taki fundamencik. Tu jakąś paprotkę w ogóle wyrwałem z doniczki, żeby po prostu było coś zielonego. A później wyrzuciłem tam po dwóch, trzech dniach i kupiłem po prostu roślinki już normalne w sklepie. No i oczywiście terrarium jeszcze zrasiłem, żeby dobrze było, żeby te liście też miały coś tam wody. No i tu już samiczkę wkładam na miejsce. I tutaj widzicie, tak to właśnie wygląda. I ona sobie tam siedzi i sobie pajęczynuje. I jest spoko. Także jeżeli macie też takie problemy z pajączkami, że wam robią gniazda na przedniej szybce, to polecam właśnie coś takiego. Myślę, że z czasem na pewno się przerzuci na tą drugą stronę niż na tą przednią. Także dziękuję za obejrzenie. Liczę na subskrypcje, na lajki i jak najwięcej komentarzy. Na razie.